Cześć, witajcie w dzisiejszym odcinku, w odcinku z Krynicy Zdroju. Jest godzina jakaś tam, nie wiem, dziewiąta trzydzieści pewnie. Nie no, mnie pokazuj, na razie mnie pokazuj. Jest dziewiąta trzydzieści, w tle jadą mastersi, a my tymczasem mamy robotę. Byłem jeszcze rano na trasie, żeby przejechać właściwą wersję, bo ostatnio się zgubiłem i nie do końca przejechałem tą tegoroczną. Tak bywa, nie jestem nieomylny. No i generalnie nie ma może Armagedonu, ale sucho też nie jest i szczególnie na podjazdach jest takie błotko, szczególnie w tej nowej części po prostu są korzenie, jest wyjeżdżone, jest wyrobione, dlatego ze standardowego zestawu, który mam do teraz założony, czyli Speed dwa cztery, Race dwa cztery, zmieniam sobie tył i zakładam Crossa dwa dwadzieścia pięć po prostu, żeby pod górę było no łatwiej, lepiej, żeby nie marnować energii i żeby się nie denerwować. Przód zostaje, bo na zjazdach nie ma problemu, jest ok, ale jednak no tu jest troszkę mała kostka, niska kostka przede wszystkim na takie warunki, także teraz lecimy właśnie ze zmianą. Teraz jeszcze szybkie mycie w potoku, ale na szczęście mamy strategiczne dobre miejsce, więc nie jest daleko. No i teraz bardzo przydatna w takich sytuacjach rzecz, czyli po prostu duża, zwykła taka strzykawka, żeby nie marnować mleka, tylko można je wyciągnąć z jednej opony, chociaż częściowo, i potem przelać do drugiej. No a resztę dolejemy już normalnego, świeżego i będzie elegancko.
I oj, kraksa, kraksa, kraksa. Oj, zdarza się, ale mamy nadzieję, że nic nikomu się nie stało. Zbierają bidony, zakleszczone rowery. Oczywiście będzie spora strata, ale miejmy nadzieję, o, z rowerem, rower, coś się z rowerem, koło, koło, nie wiem, to już do boksu, do boksu, do boksu, do boksu. Bardzo
Przerzutka.
liczyć się tutaj powinien.
Ale nie mam
Tak jak mówiłem, Macieja Ostrowskiego, ulepszyłem chłopca i na czwartym miejscu. Jest bardzo ładnie.
No już. O. Zbieraj rower, zbieraj rower, bo jadą.
Dawaj, Tobias! Dawaj, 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 dawaj!
Hej. Cześć, nie? Numerek.
Da, dawaj, Patryk! Niedaleko jest! Tutaj się wpalił, to jest! Dawaj, dawaj, dawaj!
Dobrze!
I czekaj, trójka już naszych przyjechała, czyli jeszcze Kosma jest w młodziku, geniuszu.
Ej, Kosma jechał? Ej, ko... Kosma jest w młodziku. Tutaj Oskar jedzie.
Tak, tu Oskar. O, jedzie Oskar.
Dawaj, niedaleko jest!
Pop, pop, Leni, pop, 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 pop.
Dajesz! Dawaj, Leni!
<laughs> Tak, to jest dobry pomysł.
Dawaj, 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 dawaj!
Po szerokiej próbie jedziesz, że znowu tracisz dużo, wiesz. Tak.
Jesteś szesnasty! Gonisz go tutaj! Jesteś siedemnasty! Super!
A.
Dobrze, tutaj! Już idę!
Do Patrycji.
Jak on wjeżdża?
Dawaj Leon, dobrze. O kurde. O mordo. To jest twój zawodnik, ty. Nie.
To się nie może udać.
I za to Kamil zrobił.
Nie wjedzie, bo się nie ruszy, czy co?
No kręć, jeszcze, jeszcze mamy staj. To jak oni
Ale nie, bo to jest dwugodzina. Dobra jest, dawaj, dawaj. Okej.
Rączkę do góry, albo dwie, a tego za to lepiej.
Ktoś to stąd już wziął? Dawaj, dawaj, dawaj!
Stało, coś się stało.
Chłopaki mnie dzisiaj odciążają w nagrywaniu, biegają po lesie, a ja tymczasem się spokojnie ogarniam przed startem i też próbuję nie zamarznąć, bo po prostu no jest potwornie zimno. Cały czas mamy końcówkę kwietnia i mamy osiem stopni i trzeba się tak ścigać, ale w sumie to zawsze mogło być gorzej, bo mógł padać deszcz. No ale nieważne. Ważna informacja jest taka, taka informacja ciekawostka, że w tym roku, jeśli chodzi o koks wyścigowy, to używam produktów SISA, czyli skrótu od Science in Sport. Tak to wygląda. Firma, myślę, każdemu, kto gdzieś tam na rowerze jeździ, siedzi w temacie, jest doskonale znana. Jest to, myślę, jeden z takich bardziej uznanych producentów i zresztą ja sam również żeli Sisa używałem już kilka dobrych lat temu. Wiadomo, ostatnie dwa lata jeździłem na Unicie, ale wcześniej właśnie na żelkach Sisa sobie śmigałem. Po raz pierwszy w tym roku jeżdżę natomiast również na izotoniku od nich. Już sobie troszkę potestowałem, bo wszystkie wyścigi w tym roku już jeździłem właśnie na tym zestawie, także generalnie dobrze mi to siedzi, nie ma żadnych skutków ubocznych, a to jest ważne właśnie, bo nie każdy tak samo reaguje na wszystkie smaki i wszystkie firmy. Tu akurat mamy tropikalny, to nie wiem, bo dopiero otwarłem tą puszkę, wcześniej był pomarańczowy. Co do żeli, jak widzicie, mam tu pięć, myślę, że na wyścigu użyję cztery, ale jeden jest rezerwowy i mamy tutaj cztery takie same i ten jeden jest inny, to jest double espresso, który ma również kofeinę i to w naprawdę pokaźnej dawce. sto pięćdziesiąt miligramów, czyli naprawdę jak, jak ja sobie walnę takiego skurczybyka, to potem jeszcze po wyścigu do dwudziestej trzeciej nawet mi się nie chce spać, w ogóle nie czuję zmęczenia. To jest na ostatnią rundę, już na koniec wyścigu, żeby jeszcze, wiecie, tak wykrzesać z siebie maksimum możliwości. No i do tego oczywiście pięć bidonów. Przygotuję sobie pięć, ale myślę, że realnie to tak wypiję trzy, może cztery, bo przy takiej temperaturze to człowiek za bardzo pić nie chce. Do każdego naleję po około dwieście pięćdziesiąt mililitrów, czyli niecałą połowę i po prostu będę je sobie wymieniał, żeby nie wozić całego bidonu. Nie ma sensu po prostu tych dodatkowych trzystu do czterystu gram ze sobą targać. I tak wygląda kwestia, jeśli chodzi o odżywki na wyścigu.
Wystartowały juniorki, ależ tempo, ależ ruszyła do przodu Wiktoria. Blok startowy naszych pań, naszych dziewcząt, które
To mi się podoba. O to chodzi.
Dawaj Patrycja, dawaj, dawaj, dawaj! Chociaż... O. I tak właśnie spokojnie. Ale ambicja była.
Dobrze, Zuza. Ja bym, ja bym Ty już teraz Masters dwa, tak? To byś tam wiesz, no. No Masters, Masters dwa to może tak, no. Ja myślałem, że trasa jest dużo gorsza w sensie błota, nie? Ale nie jest aż taka w tej chwili, nie?
Oczywiście widzimy kierowców Info podane już, ile mamy? Ja głęboko jestem przekonany, że chyba tak będzie, że udowodnisz dokładnie to, że ten potencjał, który w tobie jest, a ja pamiętam cię od tej najmłodszej kategorii wiekowej, e, czyli, że tak powiem, planujesz, że to będzie twój rok. I już dokładnie widzimy, jak
Dajesz, Krzychu, dajesz, Krzychu, jedziesz, swoje jedziesz. Ładnie.
Jeszcze to nic, seniorzy zobaczysz. Zobaczysz seniorów.
Dawaj Michał, dawaj!
Dajesz, Michał. Dajesz, Maciej, dajesz! Co to się dzieje z tobą? Gonisz ich! Spoko, spoko, masz czas, spoko, masz czas! Jedź swoje!
Można tam na relację przerwać tak nie no, nigdy nie ma stąd. Nie no, żartuję, mamy Insta swojego.
Wiesz, nie chcę, nie, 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 nie wiem, taką...
No wiem, no, rozumiem.
Yy,
Generalnie nie jest to łatwe do, do...
że będziesz szedł dalej, czy będziesz cały świat, możemy po drodze gadać, bo wiesz.
To możemy iść tam, tam stronę.
Tamtą?
No tam jest też Tak, no to...
Ale tam masz no.
Dajesz, Michał, dajesz, dajesz! Teraz się już powolutku przekrystalizuje. Dużo, dużo, dużo.
No tutaj lepiej nie stać.
Proszę?
Że tutaj lepiej nie stać.
Nie?
Nie, bo oni tutaj czasem wlatują tam, czasem tutaj i gdzieś tak dalej.
Wygrać, byłem lepszy od Pawła i Karola. Fajnie, że to oni wypełnili podium.
Czwarty na mecie jeszcze przez moment Michał Topór.
podium. No i cóż, no oby I tak dalej.
Yy, powiedz dokładnie, jutro kolejny start?
Tak, owszem, wraz z Karolem jedziemy na X C na Słowację, natomiast nasza maratońska część drużyny będzie startować na maratonie w Rybniku.
Fajnie, ale już no brakło tej jednej rundy, już nie było z czego po prostu. Gdyby ta trasa jeszcze miała inny profil, to, to może, ale nie w sytuacji, kiedy tak naprawdę cała pierwsza połowa to jest jeden długi podjazd, nie?
Yy, czy dzisiaj tutaj jakieś takie obawy były w głowie, że, że ktoś no, na przykład z twojej drużyny albo ktoś z innej ekipy popsuje ci twoje szyki w drodze do zwycięstwa?
No bo dzisiaj już mogę, mogę już skomentować tegoroczną wersję.
Jak najbardziej, to sport, więc niczego nie można być pewnym.
E, no i tak, no z jednej strony rzeczywiście ten pierwszy główny podjazd został w połowie obcięty, tylko haczyk polega na tym, że no jest tam jakiś krótki przerywnik, ale bardzo krótki i to po takich muldach, które i tak trzeba pompować.
Tym bardziej, że wraz z chłopakami z drużyny wczoraj robiliśmy prowadzenie i wiedziałem, że są silni. No natomiast ostatecznie to mi udało się wygrać. Odjechałem już na pierwszym okrążeniu i potem już chyba delikatnie zwiększałem swoją przewagę.
A potem jest dowalone tak naprawdę drugie tyle pod górę. E, i to jeszcze po jakichś takich agrafkach z błotkiem.
No ale tak jak mówiłem, fajnie, że Paweł i Karol dojechali na drugim, trzecim miejscu.
Także sumarycznie tak naprawdę odczuciowo to wychodzi, wychodzi jeszcze więcej podjazdu niż było.
Jeśli chodzi o plany na ten sezon M T B, bo wiadomo, że największe imprezy światowe, europejskie, no i oczywiście nie możemy zapomnieć o Mistrzostwach Polski.
I no ta pierwsza połowa zdecydowanie nie była dla mnie. Tam widać było, że tak no przeciętnie.
No tak, w pierwszej części sezonu chciałbym się skupić na wyścigach cross country.
E, a druga połowa za to super. Ja jednak muszę mieć ewidentnie jakiś taki bardziej regularny interwał.
Już za, za dwa tygodnie pierwszy Puchar Świata, który oczywiście mam w planach.
Jak mam przedzielone te podjazdy zjazdami, gdzie mogę puścić korbę chociaż na chwilę odpocząć, to widać było, że jechało.
Potem w zależności od wyników, w czerwcu mamy Mistrzostwa Europy w maratonie M T B, które też biorę pod uwagę.
No a ten, ta pierwsza połowa, gdzie było po prostu cały czas do góry, no to tak sobie.
W lipcu Mistrzostwa Polski, które będą na pewno jedną z priorytetowych imprez.
I tam mi chłopaki widać było odjeżdżali, ale i tak spoko, fajnie, fajnie się bawiłem.
No i niewątpliwie chciałbym tam powalczyć o tą koszulkę. A jak będzie, zobaczymy.
E, pierwsza połowa to było wielkie cierpienie, a druga połowa to była jedna wielka po prostu zajawa, także, także fajnie.
Do wspomnianego już lipca jeszcze dużo czasu, wiele się może wydawać, ale no staram się być optymistycznie nastawiony, a te pierwsze wyniki pokazują, że
No. No i tak wyglądał pierwszy dzień naszych weekendowych zmagań. Mówię pierwszy, ponieważ po Pucharze Polski w Krynicy jeszcze wczoraj w niedzielę byliśmy na Pucharze Słowacji, również na wyścigu, ale to już będzie w następnym odcinku, bo z tego jednego weekendu będą trzy filmy, także chyba rekord zostanie pobity. Mam tonę materiału do montowania, no i oczywiście, oczywiście do wypakowania cały samochód, ale to dobrze, sezon w pełni, jest co robić, nie ma nudy, wy macie co oglądać i tak powinno być, cieszy mnie to bardzo. No a co do Krynicy, no to trochę wiadomo, jest rozczarowanie, trudno żeby nie, skoro podium uciekło tak naprawdę na ostatnim kółku, no ale brakło po prostu tych dziesięciu minut i już nie było siły, nie było żywcem z czego jechać. Jak Karol mi odjechał, to też już psycha mi siadła, to mówię bez bicia, i to ostatnie kółko to już tylko tak przeczołgałem się tak naprawdę, dojechałem na tym czwartym miejscu. Cała impreza całkiem spoko. Są jeszcze pewne logistyczne głównie niedociągnięcia, ale mam nadzieję, że to w kolejnych latach organizatorzy po prostu poprawią. Przede wszystkim jeśli uda im się zrobić taki naprawdę pełnowartościowe miasteczko zawodów tam w obrębie startu, wykorzystają jakoś tą lokalizację, To naprawdę będzie fajnie, no bo na ten moment to wszystko jest tak rozproszone, że tak naprawdę czegoś takiego jak miasteczko zawodów nie ma. No jest ten start na deptaku, ale parkingi są po kilkaset metrów dalej, trzeba po prostu latać tam i z powrotem. To jest trochę lipa. No i jeszcze jedna uwaga, ostatnia już obiecuję. Słuchajcie, w tym roku z bólem w końcu zostało przeforsowane w P Z K O L-u odmrożenie stawek wpisowego na zawody. I teraz po prostu organizator sam może sobie ustalać, ile wynosi wpisowe na jego wyścig. Do tej pory na przykład elita płaciła dwadzieścia złotych i to było najdroższe wpisowe. Młodsze kategorie tam płaciły jeszcze mniej. Teraz elita zazwyczaj płaci pięć dyszek, młodsze kategorie tam, nie wiem, po trzydzieści złotych, mastersi ewentualnie więcej, ale mniej więcej takie są ceny na cross country. Mówimy tu oczywiście o cross country. No i to oczywiście wywołało troszkę krytycznych głosów. Wydaje mi się, co ciekawe, że głównie właśnie z Małopolski, że no tak być nie może, że to będzie złe, że zawody można robić przecież niższym kosztem i to wcale nie jest konieczne, żeby to wpisowe podnosić. No więc tutaj mam akurat taką uwagę, że właśnie po to między innymi to wpisowe zostało podniesione, żeby organizator mógł na przykład zrobić numerki startowe dedykowane na tą konkretną imprezę, a nie rozdawać zawodnikom z trzech różnych kompletów, no bo to umówmy się, na imprezie tej rangi, na zawodach U C I, Pucharze Polski, no to jest trochę takie no słabe, nie? Jak my mieliśmy chyba w elicie jakieś numerki ze szlaku solnego sprzed ładnych paru lat, bo pamiętam, że one chyba od kiedy ja jeżdżę, to, to są te same. Młodsze kategorie miały jakieś zupełnie inne, nie wiadomo skąd. No i oczywiście najważniejsze jest to, żeby te wszystkie numery oddać po wyścigu, bo one jeszcze generalnie będą następne siedem lat jeździć na różnych innych imprezach. I czy naprawdę nie dałoby się zrobić jakichś takich ładnych numerków? Ja wiem, że może to jest dla wielu niepotrzebne, nie? No bo co to, czy numerek taki, czy taki, no równie dobrze można flamastrem napisać na kartce i też będzie. Ale jednak no już na imprezie tej kategorii to takie poczucie estetyki jest naruszone. No, ale ogólnie to już była ostatnia uwaga. Bardzo mi się podobało, ja ogólnie jestem prostym człowiekiem, jak dostaję fajne zjazdy i fajną trasę, to potrafię wiele wybaczyć. Także ogólnie bardzo mi się podobało i, i doceniam i propsuję. Mam nadzieję, że Krynica będzie również w przyszłym roku. No i tyle. Zachęcam, żeby zaglądać do opisu filmu, tam macie linki do wyników, macie kody rabatowe na przykład na opony, do różnych innych sponsorów, na kaski, na okulary, tego typu rzeczy. No i oczywiście zachęcam również do wspierania mnie na Patronite i dziękuję wszystkim tym, którzy to robią. No i widzimy się w następnym filmie z weekendu. Prawdopodobnie będzie to film z trasy na Słowacji. Nara.